Będzie to wideo nieco inne niż wszystkie. Film, który kończy pewien etap w moim życiu, ale zdecydowanie otwiera inny. Po trzyletnim obnażaniu prawdy, obnażaniu lewicowych absurdów, zaglądaniem tam, gdzie zaglądać nie pozwalają, a co najważniejsze, mówieniu niewygodnej prawdy. Tak więc po tych 3 latach usunęli trwale moje konto na TikToku. Troszeczkę szkoda. Z jednej strony zdobyłem tam prawie 100-tysięczną widownię, która dzień co dzień słuchała tego, co mam do powiedzenia i tej prawdy, której mówić nie wolno. Nie było to proste zadanie. Nie było to proste zadanie. Moje konto było wielokrotnie zgłaszane przez lewarkowych działaczy. Wielokrotnie było zawieszane. Aż w końcu wzięli i usunęli trwale. Rozpaczać nie będę, bo żyję. I więc będę mówił też dalej. Niestety ocenzurowanie TikToka, ta cenzura na TikToku jest przeogromna. Używanie słów powszechnie dopuszczalnych, powszechnie używanych, ale wymawianych z ust człowieka o prawicowych poglądach jest uważane za mowę nienawiści. Gdzie nawet nauczyłem się już w niektórych wybitnie wkurzających sytuacjach nie używać wulgaryzmów. Ale jak widać, nie o to chodzi. Po prostu nie wolno mówić tego, co jest w tym momencie niepoprawne politycznie. Na marginesie powiem jeszcze tyle, że póki Donald Tusk nie objął władzy w Polsce, nie miałem problemów z mową nienawiści. Nie miałem też problemów z blokowaniem moich kont. Jak widać, uśmiechnięta Polska nijak ma się do wolności słowa i wolności mediów. A co za tym idzie, nijak ma się do demokracji. Wiem, że część osób z TikToka również mnie obserwowała tutaj na YouTubie. Dlatego taki mały apel do Was, moich subskrybentów, tych z YouTube'a, jak i tych z TikToka, którzy mnie tutaj oglądają. Dajcie znać na TikToku, gdzie można mnie szukać. Aktualnie tu na YouTubie. Chociaż też już powstało nowe konto na TikToku pod nazwą szaman8282 Nowy. Od teraz to tam będę wrzucał nowe filmy, więc proszę, odnajdźcie mnie i tam i przekazujcie dalej. Ale bezpieczniej jest oglądać mnie teraz tu na YouTube. Póki co cenzura tutaj nie jest aż tak brutalna. Jeszcze można mówić prawdę. Jeżeli natomiast nasz kochany rząd i to konto usunie, założę też nowe. Tak czy siak mówić nie przestanę, bo już teraz widzę, że mamy do czynienia z wewnętrzną wojną. Pomiędzy bzdurami, którymi karmi nas Lewarkowa strona i unijna, a prawdą, która niestety nie jest mile widziana. Bo wiecie, z prawdą jest tak, że potrafi poruszyć miliony i obudzić miliony. Pozdrawiam i zapraszam.